Ferrari cztery osiem osiem. cztery osiem osiem to jest pojemność jednego cylindra, dlatego tak się nazywa. Produkowane było od dwa tysiące piętnastego do dwa tysiące dziewiętnastego roku dla fanów wyścigów. Kilka danych technicznych. V osiem, ośmiocylindrowy, trzydziestodwuzaworowy silnik generuje przy pojemności trzy i dziewięć litra sześćset siedemdziesiąt koni mechanicznych. D O H C, łańcuch, cztery zawory na cylinder, dwa wałki rozrządu w każdej z głowic, siedmiobiegowa skrzynia biegów z F jeden. No i waży takie cudo tysiąc czterysta dwadzieścia kilogramów. Piękny samochód. W pakiecie podstawowym, jeżeli pójdziemy do salonu Ferrari, mamy tak, dwudziestocalowe felgi, system A B S, A S R, C S T oraz F jeden Track, biksenony, pokrowiec na samochód, hamulce karbonowo-ceramiczne, poduszki powietrzne, e, kierowcy pasażera, zestaw naprawczy do opon, elektroniczny dyferencjał, e, system multimedialny z Bluetooth, dwustrefową klimatyzację i system monitorowania ciśnienia w oponach. W wyposażeniu dodatkowym za to dwadzieścia pięć kolorów nadwozia, dwa rodzaje felg w sześciu kolorach, dziewięć kolorów zacisków, liczne elementy z włókna węglowego, na przykład przedni spoiler, dyfuzor, pokrywa silnika, pokrycie kierownicy, kamery i sensory parkowania, piętnaście kolorów wnętrza, pięć rodzajów foteli, elektryczne fotele, regulowane zawieszenie. To tak wygląda. Jeszcze jakieś dane techniczne, czyli yy, trzy sekundy do setki, prędkość maksymalna trzysta trzydzieści kilometrów na godzinę, droga hamowania trzydzieści jeden metrów. No, generalnie pocisk. Pocisk na drodze. No. A został wyprodukowany dlatego, że klienci yy, chcieli mieć coś, co śmiga po torze jak dzik i no i mają kosmos. To jest następca modelu Ferrari cztery pięć osiem Italia. No. Więc tak to wygląda. Cena podstawowa tej fury, znaczy tej fury to czterdzieści pięć złotych chyba, czy czterdzieści dziewięć. A w oryginale dwieście pięćdziesiąt pięć tysięcy euro. No. Także tak. Piękny samochód. Właśnie się ładuje bateria. Zobaczymy, jak zapierdziela.